Schody, łącznik, coś takiego.
9 domków.
Dobra. Jest okej, no to dobrze, to dobrze.
Powodzonka, panowie.
Chodzenia.
Jednego tylko najdzika na B.
Mid czysto.
Ty będziesz tam patrzył dywany czy?
Tak.
Chodź, zrobię pułapkę na górze.
Dywany patrzę.
Przechodzę w connect.
To nie idę później.
Mhm. Ty lokasz Easy, czy ja lokam?
Ja mam jakąś zwiechę. O, jest, dobra.
Ach.
Jeden był piwnia, także będzie raczej pod B.
A nie?
Jeden piwnia cały czas.
B.
Tak, nie, a nie wchodzą
No.
Bano.
jeszcze.
Paka, paka, paka.
Na razie nie wchodzą.
Pas!
Dywan jeden.
Będzie A. A nie B.
Rampa weszła.
Pas jeden.
Kurwa, nie będzie.
Dres wyszedł mi pochylił jeden.
O kurde, góra B.
O.
Co to było w ogóle, Boże?
Szkoda.
Też.
Ale...
Auto mi z Glocka w głowę trafił. No właśnie. Musimy czekać do końca, bo już możemy coś wyratować, jak idioci.
No. No ale tam by zobaczyliście bombę w sumie, to faktycznie ona by nie zdążyła zrotować na... Kurde no. No wyklikali teraz po prostu, nie?
A on cię tam nie widział, Saju, nie? Czemu nie czekałeś do końca?
Czekałem.
Tak?
You cannot drop your karambit.
A, dojeżdżam piwnię.
Jakiś flash.
Na rampie był ktoś, czy nie?
Nie.
Scout mi nie patrzy gali, może już gala, przychodzę na B.
Już Delpan jest.
Krzesło jest.
No.
Łącznik, łącznik, raz łącznik.
Mm.
Jest w łączniku.
Więcej, trzech łącznikiem, czterech.
Wyszli już.
Łącz. Gala, kon, dżungla, dżungla, dżungla. Dżungla jeden.
Paląca, paląca.
Łącznik śpi.
Nice, nice.
I bez.
Pięknie, Izak.
Obity.
Aj!
Na BS-ie. Ninja.
No i
Nice.
A.
pięknie, kurwa.
Porobieni, kurde!
Brawo, brawo, brawo.
Pięknie.
Brawo Mordini.
Flusha level. 72 w 3 dostał ten koleś, kurde.
No tam hita tylko wypłaciłem i...
No, no.
Rzucisz sobie tego maka?
Rzucę, rzucę.
Dzięki. Pewnie będą grać farsa.
Izak CZ King.
Ja miałem Sentinela i ja miałem takiego pioruna z FX, taką fajną,
Izak CZ King wraca, słuchajcie. Flusha level wraca! Woo!
Smokuję rampę.
Oh yeah!
świetlaną.
Czysto mi tu.
Pokuję, Saju.
Mi czysto.
Dwa smokuję.
Mhm.
Podejdź. Albo ja podejdę 190.
To jest? Aha.
Jest góra?
Nie.
Smok szedł.
No Boże, jak wolno grają.
Ta, no nie będą tak strasznie kodabanić.
My nie mamy kontroli gali jak coś, także my się...
Ja wam kontroluję, spokojnie to.
Dobra, dobra.
Uważajcie im, pójdą flesze z rampy, wbiegną do meka.
Jak tam, Sajuś? Wygląda sytuacja?
Spoczko, czysto na razie. Patryk, ja flashuję ich.
No.
Na 50 palę pałac.
Jeszcze, jeszcze góra, jeszcze dwóch góra.
Ale bomby nie ma?
Jest.
Jest.
Bomba.
Dobra, paczka jest.
Weszli mi.
Mają MK.
3 na 3 mamy.
I P90.
Bity.
Tu kuchnię badają. Jest, forest jeden.
A gala jak?
Forest i auto. Auto po skaucie.
Obici są, Piotrek.
Auto po skaucie.
Auto.
Forest.
Forest jest...
Forest. Trzeci nie wiadomo.
Ucieka jeden. Dobiega, dobiega. Dywany.
Nice.
Leży.
Leży jeden.
Paka może być A.
Ta. Cofnę. Nie, jest forest ciągle, forest.
Jest.
Teraz.
Aha, no dobra, dobra, spokojnie.
Czekaj.
Forest, cały czas forest, cały czas forest. Za ławeczką.
Spokojnie, poczekaj na nich. Izak nie wychylę w ogóle, nie ma czasu.
Byś wie o mnie?
No nie.
Brawo.
Jest MK na aucie, MK na aucie.
On był klepany.
Pod autem gdzieś.
Kurde, tam
Oj.
Nie mam.
jakoś źle się ustawiliśmy, Saju.
O, nie wziąłem.
Oj, na aucie było. Na aucie było.
Dobra.
Uleko ma.
Nice.
Smokuję rampę.
Bez granatów jestem, wiesz?
Aha, okej. A oni ma fullaka.
Nie chcesz... Dobra. Co, Patryk, ja teraz po prostu na foreście stanę, tak o.
Dobrze.
Czysto mi.
A, nie wychodzą?
Ja.
Nie, no.
Chcesz podjechać, Z?
Podjeżdżam.
Piwnia czysto.
Tak, czysto.
Smok leci z dywanów.
Są albo pod A, albo pod B.
Schodzisz atak?
Ja idę na A, no.
To ja rotuję na B. Proszę czekaj, by byli. Kontakt niepatrzony.
Mhm. Na skróty czekają.
Pod B chyba.
Czysto B.
Piwnia, piwnia, piwnia.
Okno jest! Dwóch okno się posadzili. Dżungla. Dżungla wyszedł już.
Pochylnia jest czysta, tak.
Ty na rampie jesteś? Dobra.
Puściłem B.
Wszedł do dżungli jeden wyjechał.
Dżungla jeden. No. Leży jeden.
Brawo.
Jeszcze jeden musi tam być.
Uważaj dywany, tylko apsy będzie niesprawdzone.
Patrzę.
Ja się cofnę defense do respa.
Kuchnia leży.
Nice.
I B, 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 B.
Dwóch B wyskoczyło już bez.
Kurwa, znowu przegrałem, ty.
Dobra, idę.
I domek las B.
Serio?
No, nice.
Leży.
Miałeś M4 czy miałeś?
Nie wiem.
God.
Kurwa, nie mój dzień dzisiaj, nie? Wszystko w dupę.
Ale czy tam...
Ty, no gościu biega przed oczami, nie mogę go trafić w głowę.
Rzucisz tego umpa, Izak?
Mogę.
Dzięki.
Zróbmy mocny środek, co? Nejdy rzućmy za paczki, ty. Jak oni wyjdą na środek. Jak dadzą smoka na dojazd, to rzucimy nejdy za paczki.
To ja pójdę łącznik, będę z łącznikiem pomagał.
Mhm.
Nie ma nic?
Nie ma smoka zajęcia.
Nie wiem.
Flashuję na zakręt, uważaj, flashuję.
Czysto.
No pewnie smoke ja, standard.
Ja smokuję sobie teraz ten, dywany.
Podjeżdżam. Smoki A grają.
Ta, dwóch rampa.
Nice.
Domek patrzę.
Weszli już?
Dwóch rampa wyszło.
Macie flasha na rampę? Dywany jeden podchodzi.
Ja jestem sandwich.
Patrz dywany, patrz dywany, patrz dywany.
Jestem sandwich.
Nie, Tetrisie nie było.
Wyszli czy nie?
Nie.
Nie.
Nie, jeden był na...
Mamy B odpuszczony.
Uważaj psy teraz, uważaj.
To jest chyba jakiś fejkowy smok, wiesz? Do respa.
To zrotuj ten Patryk.
On już może być na BS-ie, to jest chujowe.
Nie, raczej nie.
Flash na środek, środek.
Pałac czysty jest chyba, wiecie? Pałac skróciłem, nie ma.
Okej.
Mi się wydaje, że oni byli wszyscy pod A, Patryk, także będą rotowali wszyscy.
Cofnij ktoś już na B.
No, bo na szybko chodzić.
Chodzą.
Tak.
Utrzymaj się tylko. Nice.
Gala nie kryta.
Nice.
BS jeden.
3 na 2. Ja jestem
Jeden BS.
Jeden, forest, forest jeden.
daleko od was.
Forest i BS.
Forest i BS.
Patrzy Forest.
Domek wskoczył chyba.
Poczekajcie na mnie jeszcze chwilę. Ja idę do domku już.
Forest leży. Forest leży.
Będziesz go to miał chyba, Izak.
Gdzie? Auto, auto.
Samochód.
Palę go.
Dostał, dostał. Nie palisz.
Nice. Biorę AWP.
Aha, radio sobie wjechał za 700 dolków. Szanuję gracza.
Aha.
O kurwa, tam jest jeszcze jeden. Za 300. O Jezus Maria! Jaka pula, 1700, ty!
O mój Boże.
Ej, kto chce AWP w Saju?
A mnie tam nie ma.
Co?
AWP chcesz?
Mam grubą. Lubisz grubą?
To ja mogę grać.
I chuj, znowu wygrał. Nie. Tej, 300 dolków wygrałem.
Sprawdzę rampę przed do was.
Proszę o środek.
Czysto rampa.
Na zajęcie smoku.
O chuja.
No, to teraz te nejdy dajmy, po fleszach.
Patrzę piwnia. Podjeżdża, podjeżdża.
Ta. Spaliłem.
Jest na blisko. Na blisko jeden. Na środku.
Łącznik mi dojechał już.
Leży.
Dostał. Saju rotuje.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Środek jest przynajmniej.
Środek jest.
Chcesz sobie podejść pod rampę, sprawdzić przed rampą?
Do okna mogą biec.
Nie, nie mogą.
Daj no.
Kanapka jeden.
Czekaj, to ci dam.
Jeden krzesło.
Środek.
Flashuję ci. Za rampę.
Nie ma tu nic.
Mhm.
Mają przyjęty, nie wiedzą, co robić.
Do dżungli mogę wejść? Znaczy do tego, do pokoiku?
Cofnął pod B1.
Weź to nie podbaj już ty.
Dobrze.
Kto ma skróconą rampę, to możecie od dwóch pod B zagrać.
Dobrze.
Tak. Dobra, jak to się ustawić? Środek jeden tupał.
Co?
Cofał jakby pod B. Środek znowu, zakręt. Za paczką. Dwóch gala chyba będzie biegło.
Michael, dzięki wielkie.
Dwóch na środku.
Jaki Johnny w ogóle.
Leży z gali.
Jeszcze gala jeden.
Jeszcze jeden środek, no.
Jeszcze jeden i środek jeszcze.
Gala leży.
Środek gala podchodzi.
Jest, jest.
Drabinkowy biegał.
Góra B jest, ej. Kładzie.
I góra B. Podłożył
Dobra.
Idę do siebie, Patryk.
BS.
Aj. Nie, nie widzę, gdzie leci. Gdzieś na BS jest.
Kurde. Taką rundę też powinniśmy mieć. Wszystko wiedzieliśmy w tej rundzie, co się dzieje.
Masz mono.
8 kół.
O, ładnie.
Pięknie.
Super.
Pretendorino, dzięki wielkie, trzeci miesiąc, ale Michael? No ja cię proszę. Dzięki wielkie za donate.
Co? No to jest bal.
To jest bal.
Kupisz to AWP, dam Sajowi MK.
Ta, rzucę się.
O, ta runda była trochę ten.
Trzymaj Saju.
No tak na stykę. Wszystko wiedzieliśmy, co się dzieje dokładnie. Wiedzieliśmy dokładnie, co się dzieje w rundzie, nie?
No.
Uważajcie, jak... Wysadźcie teraz rampę, co?
Ja dam smokę i wysadzę, no.
No. No grali.
Ma ktoś flash mi rzucić teraz?
Jakieś flesze, no?
Zaraz się rzucę.
Dywany.
Jakieś flesze smoke. Coś poda, szybki rasza chyba.
Też mi.
Wyszli rampą,
Czysto mi to odpuszczam.
Patrzę dywany.
No mówiłem.
wyszli rampą.
Flashuj rampę ktoś.
Dałem smołotowa do Majka.
Opa.
Uwaga.
Brawo, Izak.
U ciebie jest kanapka.
Kanapka, kanapka.
Chodzą, chodzą. Na BS-ie są, od CT i 3. Na BS-ie będą. Ja jestem od Connecta.
Przy balkonie.
Nie gincie mi zaraz.
Bez, bez.
Pod balkonem może być.
Jeden jest...
Kanapka jest jeden. Jeden jest kanapka.
Ja kanapkę zaraz zabiję, poczekajcie.
Patryk robi plecy, czekajcie.
Leży jeden.
Nice.
Skąd?
Skąd zabierz?
Przebiega na paląco.
Standard.
Leży.
Nice.
Nie wiadomo.
Last.
Chuj wie.
A piątka wchodziła na A, więc gdzieś musiał być tutaj.
Stoisz, Easy?
A może być pod balkonem cały czas na przykład.
Patryk? Gdzie stoisz?
No, pałac jestem.
Palące. Do respa uciekł.
On co zabrał bombę, uciekł.
Do respa uciekł, do respa uciekł.
Nie wychylaj, stój tam, jedę tam, jedę B.
Ma pakiet.
Możesz go zamknąć w dżungli.
No i spoko.
Od respa jest. Palące. Kładzie paka na palące.
Chruszczok, piąteczka.
Co za koleś, co on zrobił?
No jest.
Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze.
No chciał sobie spojrzeć chyba łącznik, nie wiem.
Ale tak pod skoku?
No tak.
To tak średnio, tak
Tak nie fakt.
No chyba tak chciał chyba.
średnio.
Nie, nie byłem w Zakopanem.
Ciężko to inaczej wytłumaczyć.
Ile znam się z Patrykiem? No już tak z 8 lat.
Dobra, jeszcze raz coś jadę.
Rzucisz mi co, fajnie?
Może 9.
MK, tak?
No.
Bzik.
A mówiłem wam, żebyście najdy rzucili na pochylnię. Nie słuchajcie mnie w ogóle, tak?
Rzuciliśmy. Rzuciliśmy dwa najdy, no.
Rzuciliśmy, no no to.
I byli, nie? Byli, nie?
Wiesz co, oni w drugie tempo wchodzili bardziej, bo ja im nic najdem nie dałem, a rzuciłem na pochylnie.
Te.
No nie wiesz, oni dopiero weszli po, nie wiem, 10 sekundach po tych najdach.
Smukuję.
Zabrakło flesza, żeby ktoś zafleszował pochylnie, jak oni
Nie mam najdów teraz strzelał.
No, jak flash by był, to było git.
wjeżdżali.
Tak, ktoś flash mid teraz?
Ja nie mam.
Ja mogę się flesznąć. Fleszuję mida.
Daj.
Palę za paczki.
Czysto? Znaczy nie weszło.
Spaliłem paczki.
Nie ma nic.
Często piwnie podchodzą, uważaj. Zakręt, ty fines!
On... Patrzyłem piwnie, jak ty wsracasz.
A.
Sorry, mój błąd.
Spalę okno.
Kurde, dobra, okej.
Jest piwnia, ty.
Przeszłem środek.
Góra B mam AWP.
O Jezu, jak mnie cofa. Boże, jak mnie cofa, ty.
W rozwoju? No to nie przejmuj się, to przejdzie z wiekiem, wiesz?
Jeden był z mid, nie?
Nice. To AWP?
Dzięki za plecki.
Może być konek też.
I dzięki Chruszczok.
Mhm.
Piwnia to było.
Piąteczka dla was, dzięki za 11 miesięcy.
Piwnia jest. Nie patrzę mi to teraz zupełnie. Patrzę, aby piwnia. Z okna jakby wskakiwał.
Gale im patrzycie, czy nie bardzo?
Nie, ja przesuwam do ciebie, będę patrzył z B.
Nie, nie, nie. Gale nie masz.
Mid nie będzie kryty. Już idę patrzeć sobie.
Gorzej jak się do okna podsadzę.
No, 25 sekund mam także.
Idę kanapkę, Izak.
Mhm.
B, B, B. Skoczył, skoczył, zeskoczył sobie.
Pięknie.
Ostatni.
B.
Gala.
Gala?
Gala.
Wjeżdża tam?
Schowaj się w BS-ie. Nie przejdzie.
14 sekund ma.
To cicho bądź.
Jest za filarem cały czas.
Po czasie.
Skakuję na niego.
Obity.
Po czasie.
Po czasie. Pięknie.
Pięknie, AWP za besem. Brawo.
On tam był obity, no i on dostał ode mnie. Co? 7 w 1?
Nie, niemożliwe.
Nie, jest 72 w 3.
7 w 2 on dostał ten koleś, się skinął.
Grasz Saju?
Rzucę ci, nie? Kija.
No to możesz podać.
7 w 2, kurde, patrzcie.
Ja gram tylko pistolet teraz.
Gościu stoi, nie? Centralnie na prosto, nie?
Chyba że ktoś coś ma, ale nie za bardzo.
Ja do niego strzelam, on dostaje 7 w 2.
Izak ma.
Mogę dropnąć tak.
O, dobra. O, dzięki.
Znajduję epochę.
Łącznik jestem.
Tam Bartek na galę od razu możesz iść.
Smok na A.
Mid czysto.
Palę pas.
Tutaj nie idź, od razu idź galę.
Ja zasmokowałem.
Mid czysto.
O kurde, ja się jaram.
Wyszli, wyszli rampą.
Jest tam? Nie? O!
Jeszcze kanapa.
Jeszcze jeden.
Gdzie?
Nie wiem. Gdzieś Tetris.
Tetris chyba był.
Dobra, spajdę.
Widzisz go.
Jest, widzisz go. <laughs> Patryk jak tam go tam rzucał granatami.
Granat!
Ale kurde, ten mołotow, powiem ci, że ci tak spadł, że ja dostałem, nie?
Mój?
No, no, no.
A, ty byłeś na trawie, sorry.
Ja byłem na balkonie na górze.
No dostał mołotowem 33, 34 w 3. Ja cię przepraszam, tak?
Ja?
No. No super.
Od ciebie dostałem? A nie od Toma?
Nie. No ten co mołotowem.
To mój chyba był. Smokuję rampę.
Uważajcie teraz na AWP, nie?
Znowu zajęcie.
Bo zbierają.
Skanuję go.
Rzućmy ten jeden na ten środek.
Patrzę prawą stronę mida.
O kurwa, taki chujowy dał. Jeden był środek.
Gala może być biała.
Pod konektem, pod konektem.
Do leży środek.
Konektem. Już jadą mida.
Leży.
Do mida chyba.
Łek!
Jeszcze jeden.
Łe, kurwa, łe.
Leży ten jeszcze jeden. Piwnia może być?
Nie wiem.
Może być, ja patrzę do meka.
Patryk co dał?
I ze środka już chyba wszyscy leżą.
Teraz podniosę piwnię.
Sprawdźcie, patrzę do meka i ja.
Środek czysty pod piwnią.
1100 dolarów w puli save.
No mówię, tyle osób, że nie mogę wejść na stronkę. Kałach od Izaka wrzucił.
Mhm.
Patrz mi tego mida, czy nie?
Tak, patrzę. Gala ci nie wejdzie.
Dobra.
Jezus, nie! Jezus, nie! No nie! No nie, dlaczego? Dlaczego?
Patryk daje info.
Dlaczego?
W środku coś wrzucił, broń jakąś.
Mhm. Mhm.
Flashuję tego mida.
Dół, dół.
Ty, Fines, ale oni takiego dziwnego na zajęcie dali.
Głęboki strasznie, nie? Taki, że...
No i no, z konektem idziemy. Weź mi Fines.
W międzyczasie przepierdoliłem CMK na szufli.
Dzięki.
Piknę do meka, mam respa teraz. Uważajcie tam mi.
To ja spalę rampę. Smok na zajęcie.
Do meka czysto.
Będę z tobą stanę na górze.
Pod B coś stawił? Dużo pod B.
Może być, patrz, jeden środek.
Patrzę piwnię. Wycofuję.
Proszę o środek.
Gram od C to.
Miałeś tam kogoś?
Nie, nie, nie.
Dużo pod B jest cały czas. Mogą wchodzić.
Czy to smok do domku? Dobra, nieważne.
Wchodzą. Nie, cofnęli, cofnęli, piwnia! Piwnia, piwnia.
Piwie, no.
Bardzo dużo piwnia.
Smokuję łącznik dół.
Kurde.
Mogę się posadzić do okna.
To ty na środku. Okay.
Sprawdzam piwnię. Nie ma piwni?
Jestem w oknie. Okej.
Ty patrzysz rampę, nie? Fines.
Tutaj uważaj na drugie
Ja patrzę rampę za tak.
Mhm.
tempo, uważaj na drugie tempo sobie.
Rampa.
Smoke.
Smoga.
Rampa, rampa.
Spokojnie.
A będzie.
Flashuję.
O tak, to bez.
Jeszcze jedna rampa, kanapka,
A, paka, paka.
Paka.
kanapka już. Kanapka jeden.
Leży. Jeszcze jeden. Nice.
Są też są na.
Ostatni.
Nie wiem, gdzie jest.
I może ta.
Dywany może być.
Albo środek będzie zamykał.
Trzy rampa.
Co?
Na rampie jest czysto, nie?
A dżungla był.
Ale mi strasznie.
Rzucisają?
Rzucę, rzucę, rzucę.
Ten pierwszy strzał może trochę warzywny, ale...
Zej, przestań.
Ale już później było lepiej.
Radar wjechał, kurwa, na bogatości w chuj. Pół koła dolków.
Idę do okna już.
Tym. Ale ci powiem, że chłopaki niezłe fejki mają, nie?
Nic nie widzę.
Idź czysto.
Granat zapomniałem kupić.
Wszedł już, wszedł, wszedł, wszedł.
Wyszli, trzech. Paka, czterech.
Wjechali mi.
Czekaj, czekaj na mnie.
Patrz.
Jest dywane.
Po nogach, po nogach. No.
Mam pakę na widoku.
Bez ostatni.
Jeszcze jeden BS, BS.
Obiega cię.
Kurde, miałem biało.
Piotr Izak Skowyrski, od kiedy ty AWP-kę grasz?
No widzisz, nie grałem z wami pół roku, to się zmieniało. Ty nie wiedziałeś, że byłem trzecim off-sniperem w teamie.
Izak?
No nieźle.
Tak.
Okej.
Cześć, Dziubasek. Co tam?
Idź Izak na mida. Masz respa, pisz mi.
Mhm.
Cześć, Dziubek.
Smok na zajęcie.
Nice.
O.
Nie mam pytań, nie.
Środek wjechali.
Jeszcze jeden.
Tak. Uuu. Fleszuję środek.
Jeszcze jeden.
O Jezus.
Poleciał flash.
Nic nie widzę.
No bo tak wyskoczyłeś mi akurat. Dobra, ja...
Nie no.
Jeszcze jeden.
Za to, za to się nie...
Proszę, pojedź.
Paczki, paczki, paczki.
O nie, o nie.
Za to!
Jeszcze paczki. Paczki, paczki, paczki jest.
Zabierz.
Ale kurde, zabrał.
Nie no, sorry, musiałem.
Nie no wiem, no ja wiem, jaka to jest tradycja, no. Jak Izak idzie na Ace'a, to trzeba zabrać, no to ja wiem. Nic się nie zmieniło.
<laughs> No nieźle.
Idę na mida już.
Izak S, kurde blade.
No nieźle, nie?
Te treningi jednak się przydały. Nie no, pograłem kurde półtora miesiąca drużynowo i coś tam zaczyna wychodzić nawet, nie? A nie tylko matchmakingi, kurczę.
Ale może wjechać taką furę, nie?
Zajęcie mi. Po skaucie pali. Proszę.
Nice.
Nice.
Nie no, to jest team snajperów
Jeszcze jeden
Patrzę piwnie.
chyba.
to jest. Jeszcze jeden gala jest, gala, gala.
Podchodzi.
Gala jeden.
Wchodzi.
Jeden box jest.
A, ze 300.
AWP nam idzie, ty. I boxy są. Opuszczam mida.
Palę pod connect.
Ja nie patrzę gali, nie? Gala może wejść.
Spaliłem pod connect.
Możecie mi zaflaszować środek?
Nie mam.
Ta, flashuję.
AWP mid i jeden boxy. AWP i boxy. Dwóch boxy teraz. I dwóch boxy było.
Jeszcze jeden na boksie.
Tak.
Leży.
Dobra, nie zdążyłem wjechać w taką furę. Nie, no specjalnie raszowałem, no ich nie było podane.
Rzucić AWP? Saju? Obojętnie kto?
Ja mogę rzucić.
Kutrol.
To nawrócił, no.
Nie. Kutrol! Ja nie mogę, nie? 1,5 tysiąca dolków.
Strzeliłbyś?
Kutrol.
Strzeliłbyś z AWP?
Nie strzeliłbym, bo spróbuję wejść na stronkę, ale nie dam rady chyba.
Izak?
Słucham?
O, nieważne.
O kurde, sorry, zagadałem się.
Dobra.
Ja.
Tak blisko, tak blisko.
Mid czystą. Flesze B jakaś, nie?
No.
Ja? Coś tam chyba wierzy?
B wjeżdżają.
No tak, tak.
No, tak blisko.
Ta już!
No, bo chciałem, no dobra, nieważne.
No.
Nie no.
Ktoś tam wjechał już agresywnie.
Ale mi zajebał. Jest Edward.
Po prawej, Edward, Edward.
Leży, leży. I domek las.
Edward leży, dobra.
Dobra.
Nice.
No dobra.
Pines jak przyciągnął.
No, tam wiadomo, pierwszy meczek rozgrzewkowy.
Nie, no tak, słuchajcie, no w moim teamie by mi na pewno Ace'a nie zabrał, tylko każdy by krzyczał Izak, idź na Ace'a, idź na Ace'a.
Dobra.
A to wiecie, ledwo kurde 4 fragi ustrzeliłem, nie, to ludzie pędzą, żeby tylko Ace'a mu zabrać, nie? A później ludzie pytają, Izak, dlaczego ty już nie grasz z koksami?
Tak blisko, tak blisko jak ja.
No to właśnie macie, kurde, dlaczego?
Tararara. Pamiętam, że chcemy Izak Disco Polo zrobić ten.
Właśnie macie dlaczego.
Myślę, żebyś się nadawał jako trzeci wokalista. Co ty na to?
Do disco polo bandu takiego?
No.
No to takie trio takich boysów to jest spoko już.
Dzięcioł Band się będzie nazywał.
Dzięcioł band? No to, znaczy nie, no to ja mogę dołączyć pod warunkiem, bo to się Izak Band będzie nazywało.
Nie, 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 nie. Człowieku.
No to nie, to jest zakładam konkurencyjne.
No właśnie, to jesteś ty. To jest właśnie przyjaciel, no widzisz?
Dokładnie. Cały ja teraz. Weszło do worka teraz.
No, no. No teraz wyszło do worka, proste.
No to się nie kłóćcie, nazwijmy Saju Band i tyle, no.
O, no to byłaby taka oliwa.
Dobra, radar wjechał Jolo, nie? 550 dolków.
A ktoś blokuje. Fines, czekaj. Uuu. Ja bym cofnął ze środka. Dobra. Co, tam?
Będziecie łącznik?
Tak, białe. Okno. Okno i gala. Leży okno.
Palące, palące.
I gala.
No zero ma ten palący. <laughs> Jak to jest możliwe?
Z BS-a.
2 na 2.
City.
I jeden jest gala.
A może Village?
Spojrzeć.
O
City and
Bo nie mam jak
ja!
short.
splantować.
Tyle wiary na Skinjokerze jeszcze nie widziałem.
<laughs> Czajcie, City?
Trzy osoby.
Jeden jest gala cały czas.
A może Village?
Łącznik, łącznik może.
Czajcie to?
A ci CT patrz.
Dobite.
Dwóch za tej plantuję.
Chodź, dojdźmy CT.
Weźcie we dwóch zaatakujcie coś.
Dojdźmy CT, chodź.
Czekaj.
Leży.
No i o to chodzi.
No i dajcie tamtego też, no.
Na palącym.
Blisko palące.
O Boże.
No.
Oj, super.
Super.
Z P90 rush B.
Musisz trzymać teraz ten, bo tata na bułki na rano zbiera.
P90.
Musisz ten, kciuki trzymać.
P90.
<laughs> Dobra, trzymasz? Dobrze.
P90 rush B. O, no i
Tak, ja wierzę, ma szybko.
Taty tu nie ma.
Słucham?
Tata tu jest.
No jest tata, no ale tata musi to wygrać. Gdzie jest tata? Nie ma taty, dobra. Jolo tam wygrał, to w ogóle bez gadania. Ja się nie dziwię.
Ale wielka to
Ducha. Mamy zostawiliście na partygancie.
Palące.
Nie wiem, czemu to w ogóle.
Ja wszystko zabiorą.
Skąd zabiłeś?
Fines z gali.
Oj, małą.
Ja wychodzę.
Paczki nie macie też.
Palące śpi.
Dobra.
Dobra to.
GG. Dobra.
No.
Dobra.
Rozgrzewkowy, nie?
Temu możemy dać.
Ja znowu przegrałem ty. Nie podoba mi się to.
I temu też możemy dać, bo byli najlepsi. To im damy na pocieszenie, bo chociaż się starali.
Nie podoba mi się to.